I cyk. Kolejna paczucha odebrana. I kolejny film. I zapraszam. No dobra, co tutaj przyszło? Co tutaj przyszło? O kurde, jakie ciężkie. Tara! Uchwyt do mikrofonu. W końcu będzie dobrze. Przedłużeczki, kurde. Dobra. Zajmiemy się tym w domu. Teraz jestem w pracy. Nie ma czasu na głupoty. No dobra, ja już w domu, więc taki mały unboxing, jeżeli kogoś by to interesowało, no to tak się prezentuje ten uchwyt do mikrofonu. Jest firmy Maclean Brackets MC971. Mamy tu instrukcję, co tu jest. Profesjonalny stojak uchwyt mikrofonu. Ogólnie ja korzystałem do tej pory z uchwytu. Mój pierwszy mikrofon to był ten Mozos właśnie z ramieniem. Później zmieniłem mikrofon na Blue Yeti. No i ten Blue Yeti jakby zaadoptowałem stary właśnie ten uchwyt od Mozosa, tylko po przebudowie całego tego stanowiska ten uchwyt, który mam, w ogóle mi nie pasuje, nie mam gdzie go umocować, nie mam jak wymanewrować mikrofonem i dlatego też ostatnio nie nagrywam filmów, a te co są nagrane, to jest bardzo z dupy dźwięk, więc no postanowiłem kupić nowy. No i tu mamy jakąś tam instrukcję. Pokazane są, jak tu go zmontować, jak zamontować, co, gdzie i jak. No to to sobie tam ogarniemy bez problemu. Zobaczmy mniej więcej, jaka to jest jakość. Z tego, co się orientuję, to jakość jest naprawdę bardzo dobra, jest fajny. Samo to już, kurde, jest kawał stali. To jest po prostu przedłużka. Ten fragment tutaj. Możemy go sobie... O, możemy go sobie zrobić albo niżej, albo o tą przedłużkę sobie przedłużyć. Więc naprawdę zapowiada się zacnie, bo już czuć jakość, no. Naprawdę. Proszę bardzo. Drugie ramię. Oj, nie dostanę się chyba jedną ręką. Dostanę się. Hops. I tutaj mamy też schowek na przewody. Naprawdę będzie bardzo fajne, widzicie? Dobra, jedna część, druga część. Teraz wyjmiemy sobie trzecią. Z której strony jest dziura? Z tej. Więc druga część, trzecia część. Hops. Co tu jest w tych pudełeczkach? I tutaj.
Okej. No to tutaj mamy tą głowicę, o której mi właśnie bardzo zależało, żeby była ruchoma w każdym kierunku. W każdym kierunku, nie tylko góra i dół. A, brakuje mi ręki, poczekajcie. Dobra, otworzyłem. O! I teraz tak, tu montujemy. I widzicie, jest taka kulowa głowica. Tu montujemy mikrofon, a tu mamy kulową głowicę i nie dość, że mogę sobie góra-dół, znaczy góra-dół, przykładowo tak, jak teraz jest, ale tym reguluję sobie, jak mogę to ustawić i wtedy mam lewo-prawo, mogę po skosie, a nie jestem uziemiony do jednego tylko nastawu. No tutaj mamy kolejną część ozdobną. Zaraz sobie ją wyjmę. Pudełeczko do pudełeczka. Na pewno tam już nic nie ma, nic nie ma. No i zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Tutaj mamy tą główną część montażową do biurka. No naprawdę to wszystko waży. To wszystko czuć jakość i wykończenie. Naprawdę bardzo fajne. To nie jest żadna współpraca, od razu mówię, nie? To nie jest żadna współpraca, po prostu Wam za każdym razem pokazuję moje zmiany na stanowisku, co dochodzi, co kupuję, więc jak widzicie, no też to pokazuję, jaka marka i tak dalej. Oczywiście, jeżeli jakaś marka chce jakąś współpracę, śmiało, walić śmiało. Może Logitech, może Moza. <laughs> Nie, nie będę narzekał, no nie będę narzekał. No dobra, no to tu mamy kolejne śrubki montażowe, mamy imbusika z jednej strony, a z drugiej strony płaski śrubokręt. Spoko. Tu mamy podkładki właśnie tutaj, żeby skręcić, przykręcić i tak dalej. I podkładka gumowa, żeby zabezpieczyć, no wiadomo, żeby nie zniszczyć biurka, więc dobra, biorę się za zmontowanie tego i pokażę Wam na stanowisku, gdzie to sobie umocowałem. Dobra, ja się przeniosłem na stanowisko. Tutaj już sobie skręciłem ten fragment, jak widzicie, i on będzie właśnie w samym rogu tutaj biurka. Zaraz zobaczycie, to jest ten właśnie mikrofon. To jest Blue Yeti, on jest masakrycznie ciężki. Potrzebuje kawał dobrego statywu. No i to tutaj idealnie, zobaczcie, przy ścianie praktycznie nie zajmuje miejsca. To będzie w tym miejscu. I tu będę miał ramię. Już będzie sobie szło ramię. Nawet mogę sobie, tutaj w sumie mogę podnieść. Tyk. I będę mógł sobie regulować przy buzi, żeby mi przy kierownicy nie przeszkadzało. Zaraz to sobie przymierzę, czy na przedłużce, czy bez przedłużki. Zobaczymy, jak będzie lepiej.
No więc postęp z prac, zobaczcie, jest pierwsze tutaj ramię zamontowane i naprawdę ten uchwyt to jest no, to, czego mi było zawsze brak. Tutaj jest telefon, więc on się tutaj prześlizguje idealnie nad telefonem, ale zobaczcie też to, bo ja zawsze mówiłem, że mogę sobie korzystać też z prawej części tutaj stanowiska, przy na przykład drugim monitorze, czy niekoniecznie muszę siedzieć za tą kierownicą. I on sobie tutaj bez problemu hops pójdzie w bok, drugie ramię i będę miał normalnie mikrofon przy twarzy z tej strony, nie? Więc idealnie. No zaraz montuję drugie sobie ramię, z której jest możliwością, wiecie, też jeszcze opuszczania i tak dalej, plus tą głowicę, plus mikrofon. No będzie petarda. Jedyne, czego mi brakuje, no to kolejnego przewodu, żeby przedłużyć, nie? Przed takiej przedłużki USB. Więc będę musiał dokupić, bo ostatnią jaką miałem, to zużyłem na ten przewód do tej kamerki tutaj nade mną. Właśnie lampeczka mnie tu doświetla stanowisko, żebyście widzieli co i jak. No i co? No i tyle. No. Biorę się dalej. No i zobaczcie, jest drugie ramię. Pyk, nad kierownicą. Idealnie. No kurde, normalnie jakby to było stworzone do mojego stanowiska pod wymiar. Widzicie to? Tu jeszcze przyjdzie głowica, mikrofon i normalnie mam, kurde, mogę sobie, wiecie, łamać to, przełamywać. Hops, tak, tak, srak, o. I patrzcie to, jeszcze mogę w górę, w dół, w każdą stronę, jak tylko zechcę. Ja pierdzielę, ale no naprawdę jaka jakość. I mówię, to nie jest współpraca, ale polecam, bo kosztował mnie ten uchwyt na mikrofon 100, 105 zł, nie pamiętam, jakoś tak. No to uważam, że chyba nic lepszego nie dostaniecie za tą cenę. Przeszukałem cały internet, dużo droższe są stojaczki. Ten był ekstra. Na Morele chyba go upolowałem. No i kwestia tej głowicy, jak widzicie, tutaj jest skręcana, wiadomo, ona sobie tutaj wejdzie, ale tu macie też redukcję oczywiście na różne mikrofony, tak? Czyli macie mniejszą średnicę, większą średnicę, jedną na drugą nakręcacie. Ja potrzebuję większej średnicy do Blue Yeti, więc biorę się za montaż i zaraz zobaczycie już praktycznie zmontowany. No i finito, zobaczcie, mikrofonik zamontowany. Możemy sobie go w każdej chwili, w jakikolwiek sposób sobie poprzekręcać. Jeszcze tutaj muszę skontrować tą śrubkę, bo zobaczcie, że ten mikrofon jest tak Tak ciężki, że jednak opada ramię. No, ale patrzcie tu, hops, w każdą stronę mogę sobie go tu fajnie wymanewrować. Tą głowicą też mogę w każdą stronę sobie ruszać, w górę, w dół, w lewo, w prawo, wykręcać go jak tylko sobie zechcę. Więc fajnie to ramię, tu tą podstawę, cofnę troszeczkę dalej, bo jakby no nie potrzebuję aż tak tutaj blisko i daleko tego ramienia, więc je cofnę tam, ale no to już finito. Można powiedzieć, że to jest finito. Także tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapce, o subskrypcji. No i zapraszam na moje filmy. Strzałeczka. Do następnego. Cześć.